Tablet Nokia N1 to najprawdopodobniej najfajniejszy tablet z Androidem, który można dziś zobaczyć na Mobile World Congress w Barcelonie. Jest to naprawdę przepięknie wyglądające urządzenie, podobne troszeczkę do iPada mini, natomiast oczywiście na Androidzie, z bardzo pięknie wykonanym designem urządzenia, z wejściem na USB, które jest w dowolny sposób można do niego wkładać wtyczkę. Naprawdę fantastycznie wyglądające urządzenie, które przede wszystkim ma czystego Androida z jedną aplikacją zainstalowaną przez Nokię. Jest to Launcher Z. I jest to fantastyczna sprawa, bo rzeczywiście dostosowuje się ten ekran do tego, w jakim miejscu, w jakim czasie dnia jesteśmy i w 80% doskonale przewiduje, jakich aplikacji będziemy używać. Natomiast jeśli jakiejś aplikacji nie ma, to wpisujemy po prostu palcem na ekranie i dostajemy się do aplikacji, czy też na przykład można pisać kolejne rzeczy, dostajemy się do kontaktu w ten sposób. Naprawdę jest to przepiękne urządzenie, bardzo fajnie wykonane, z czystym Androidem 5.0.2. Robi na mnie gigantyczne wrażenie. Naprawdę, zważywszy jeszcze na cenę, która aktualnie w Chinach wynosi $249, no to może być gigantyczny hit Nokii z Androidem, więc rzeczywiście mimo odejścia z rynku hardware'owego Nokii, takie produkty stworzone razem z Foxconnem są rzeczywiście no, fantastycznie, fantastycznie wyglądające, fantastycznie działające. Także przypuszczam, że jest to najładniejszy tablet z Androidem, jaki tutaj dzisiaj na targach Mobile World Congress w Barcelonie możemy zobaczyć.